Zanim się z wami dzisiaj przywitam, chciałbym was z okazji świąt serdecznie pozdrowić i zapowiedzieć wam... Ale dobra, nie będę składał życzeń, pewnie dzisiaj słyszeliście 150 razy. Więc po prostu życzę wam wesołych świąt i serdecznie pozdrawiam naszą moderatorkę Madzię z grupy Mobile Legends Polska, która pisze maturę. Jak i życzę jej również powodzenia. Jedziemy! Siemano, z tej strony Szachista, a przed wami kolejny materiał na moim kanale z Mobile Legends. Tym razem jest to pierwszy odcinek z serii gry z prosami. Gramy z SK DarkLegend, który jest aktualnie w granicy 400 gwiazdek w Glorious Legendzie. Czyli to jest naprawdę, naprawdę bardzo wysoko. Była to gra solo queue, na których właśnie trafiłem na tą dwójkę właściwie, ponieważ jego prawdopodobnie premade jest to były członek United Unbroken Legends, przepraszam bardzo, czyli teamu Iflexa, którego na pewno powinniście znacie albo słyszeliście o nim co najmniej z raz, widzieliście może jego gameplay, który Mobile Legends udostępnia. Tak więc naprawdę trafiło mi się całkiem nieźle. Enzor nie wiem, jaki jest teraz okolicy gwiazdkowej, ale też chyba około 100 teraz, jakoś tak powinien być. I ja właśnie będę z nim na linii w tym meczu. Myślę, że mecz wyszedł mi całkiem nieźle, jestem zadowolony. Nie miałem lagów na szczęście. Powiem wam, że dzisiaj też pogadamy na tym filmie też o lagach w międzyczasie. Kto był na ostatnim streamie, wie, jak wyglądała moja gra w Mobile Legends. Widział zresztą na pewno, że no te lagi były tak tragiczne, że naprawdę nie dało się grać w grę. Miałem naprawdę fajny pomysł na streama, miałem czas i chęci. No ale niestety lagi uniemożliwiły mi zrobienie czegoś, co naprawdę bardzo chciałem zrobić dobrze. No niestety była, tak już po prostu jest z tą grą. A teraz przejdźmy do rozgrywki. Na starcie standardowa taktyka u mnie, czyli obijanie przeciwnika ile tylko mogę, co chwila nękam ile wlezie. Jak widzicie, podchodzę, obijam, cofam się, znikam, znowu podchodzę. Tak powinno się wykorzystywać early game na Natalii, według mnie przynajmniej. Ja tak gram zawsze Natalką. Niezależnie czy chodzę mida, czy też topa lub bota, bo Natalią chodzę na każdą linię, aczkolwiek preferuję mida, bo z midy najłatwiej się schodzi na inne linie, czyli na topa, na bota, najszybciej zejdę, najszybciej mogę pomóc teamowi zdobyć pierwsze fragi. Tutaj chciałem zejść na mida, niestety Yunzao dostał info, więc prawdopodobnie tam jest jakiś też premade. Chyba widzieliśmy na starcie, są trzy flagi z jednego kraju, tak więc to może być jakieś trio.
Tego się niestety nie dowiem, <laughs> bo nie ma jak. No dobra, tutaj była mała wymiana, niekorzystna dla nas. Aczkolwiek myślę, że tutaj niedługo coś pokażemy. Ja ten film nagrałem już 3 dni temu bodajże, więc nie do końca pamiętam, co się w tej grze będzie działo. Poza tym, że całkiem nieźle mi weszła. Tutaj ładnie właśnie wykorzystałem bombę dymną, która jest naprawdę bardzo użyteczna właśnie w tym względzie, jak widzieliście. Pod turet na czwartym poziomie wbijacie, zabijacie typa, ewakuujecie się. Oczywiście trzeba tu mieć dobry timing, tak żeby wskoczyć, dać dym, zanim was uderzy pierwszy hit i wyskoczyć zaraz po uderzeniu w was hita kolejnego, tak żebyście nie oberwali od tureta, jak już spod niego wylecicie z powrotem. To nawet można robić na drugim levelu i działa naprawdę, więc naprawdę to jest strasznie, strasznie mocne <laughs> i na pewno lepsze od interferensu. Jeśli trochę będę tam kasłał, to musicie mi wybaczyć, ale jeszcze się nie wykurowałem do końca. Aczkolwiek wracamy z materiałami. Muszę jeszcze nagrać wam film oczywiście z odpowiedzi. A w tym materiale, przy okazji korzystając z tego, myślę, że mogę zadać wam to pytanie. Tutaj akurat, czy jeśli chcecie, znaczy ogólnie na pewno będzie Q&A na 2000 subów, bo się zbliżamy do tego bardzo dużymi krokami. Kanał znowu się zaczął trochę prężnie rozwijać, z czego jestem zadowolony, bo znowu mi się coraz bardziej chce nagrywać wam coraz więcej materiałów. Więc w najbliższym czasie na pewno i się trochę pojawi, szczególnie, że znowu mamy trochę wolnego. Może się uda jakiś stream zrobić w końcu z Mobile Legends, tylko z Mobile Legends, bo naprawdę mi na tym zależy, ale nigdy nie wiadomo co będzie właśnie podczas streamu. Właśnie z powodu lagów w Mobile Legends. No dobra, to nie jest temat odcinka, wróćmy do tego pytania. Jeśli jesteście zainteresowani moją osobą w jakikolwiek sposób, czy macie właśnie pytanie, nie wiem, co robię i tak dalej, zachęcam do zostawienia pytań właśnie do kolejnego Q&A. Część pytań wezmę z serii, kiedyś się was pytałem o tych szybkich odpowiedziach i powiem tak, że zrobię tą pierwszą serię połączoną z Q&A, czyli częściowo odpowiem na pytania zadane przez was dotyczące gry i Mobile Legends, ale drugą część będzie to pytania Q&A typowo z pytań, które wy zadajecie do mnie, a nie do tego, co robię, o tak. A więc jeśli macie właśnie jakieś pytania, niekoniecznie dotyczące Mobile Legends, tylko takie ogólnikowe, bardzo chętnie na nie odpowiem w Q&A numer 4. Dobra, przejdźmy do gry ponownie, trochę się zagadałem, a tutaj jest na liczniku 4-0. I pierwszy itemek siedzi, więc ładny starcik, 6 killi dla naszej drużyny, ja mam 4, czyli mogę powiedzieć śmiało, że tą gierkę prowadzę na razie.
No i dobra, tutaj pójdę sobie oczywiście na mida, bo nikogo nie ma, a ją za już posuje, więc trzeba bronić. W ogóle ten film myślę, że będzie to w formie takiej analizy, więc powiedzcie, czy byście chcieli na przykład takiej analizy meczów, w której ja mówię, co robię, albo co powinienem zrobić, ale zrobiłem to źle. Dajcie znać, czy coś takiego by się wam podobało. Wiem, że mam ograniczoną ilość czasu, wy też to już na pewno wiecie. Właśnie z powodu pracy i tak innych rzeczy, które mam do robienia ważniejszych niż YouTube. W każdym razie dajcie mi znać, czy coś takiego by się wam podobało. Tutaj wjazd od nas pod turet i zdobywamy kolejne fragi. Ja to chyba sprzątałem całą trójkę, jeśli się nie mylę. Troszkę <clears throat> no, to wyszło na farcie. Aczkolwiek wymiana była 3 za 1, więc jak najbardziej wyszło to całkiem nieźle. Tak, tutaj zgarnąłem dwa fragi. I lecę od razu na mida. Na Natalce jest bardzo ważna rzecz. Jak widzicie, ja ciągle latam po mapie. Ta postać jest po to zrobiona właśnie, żeby po tej mapie latać. Nie można nie siedzieć na jednej linii wiecznie, bo jest to marnowanie, straszne marnowanie potencjału tej postaci. Ona jest stworzona właśnie do latania po liniach. Niezależnie czy jesteście topa, bota czy mida, to nie ma żadnego znaczenia. Jeśli nią nie latacie, to po prostu nie wiecie, jak nią grać. I takie są fakty, <laughs> tego nie zmienimy. Tutaj oczywiście Yonzao mógł się domyślić, że ja tu jestem w pobliżu. Daję sobie, no nie wiem, nic sobie nie daję, <laughs> ale wiem, że na pewno widział ten wykrzyknik nad głową. No i mógł się domyślić, że to jest chyba Natalia. Lepiej nie ryzykować tutaj podchodzić. No i znowu też kolejni przeciwnicy popełnili głupi błąd strasznie. Wychodząc po prostu do nas na śmierć. Nie wiem, jak to określić. Trochę dziwi mnie to, jak przeciwnicy w tej grze myślą. Aczkolwiek z tego, co sprawdzałem, te rangi to też są właśnie Glorious Legendy. Więc trochę jestem, nie wiem, zawiedziony, zdziwiony. Aczkolwiek poziom też, nie oszukujmy się teraz, legend jest dość średni, ponieważ wiele osób, które chciało wbić tą legendę, już ją wbiło. Sezon jest zdecydowanie za długi, według mnie powinien trwać miesiąc. Bo naprawdę teraz wbijanie legendy to jest kwestia grania dużo, z tego co zauważyłem, niż średnio. Ci, co zasługują na legendę, tak mi się przynajmniej zdaje, wbijają ją po kilkunastu dniach maksymalnie. Natomiast ci, którzy wbijają legendę dlatego, że grali dużo gier, właśnie wbijają pod sam koniec, bo już nagrali się tyle tych rankedów, że dosłapali w końcu tych gwiazdek do tej legendy, no i ją po prostu mają. To jest trochę nie fair, dlatego uważam, że powinni zrobić oddzielną kolejkę rankingową, tak jak to jest w każdych innych tych. Tutaj miałem problem właśnie z włączeniem mojego skilla, dlatego się wysypałem pod wieżą.
Ale niestety ta gra jest no, zbugowana czasami i to wiemy, nie można tego uniknąć. Tutaj kolejny teamfight z naszej strony, jedziemy. Znowu zgarniamy fragi. Prawdę mówiąc, to już jest koniec gry na dobrą sprawę, jak tak można określić. Niby mamy 16 do 10, czyli coś tam enemy team zabija. Aczkolwiek jak widać, no my jesteśmy w teamfightach nie do pokonania, mamy dwóch tanków. Mamy strasznie mocnego asasyna, czyli mnie. Mamy dystansowego AD carry, który też bardzo dobrze sobie radzi w tej gierce. Tak jak wspomniałem, jest to legenda 400 gwiazdek. No i przede wszystkim mamy też całkiem niezłe zgranie, co nam pozwala wygrać grę. No oczywiście w sumie już teraz zdradziłem, że gierka będzie wygrana, ale można było się już teraz tego domyślić. Dobra, no to pcham bota, dlatego że mój team da sobie radę. Mamy dwóch tanków w teamie. Dzięki temu właśnie jestem przekonany, że są w stanie wytrzymać na midzie walkę 4 na 5, czyli ja mogę sam puszować linię. Trzeba wyczuć, to jest bardzo ważne. Kiedyś będę mówił wam o tej umiejętności, zrobię taki 5-6 godzinny materiał, podzielony oczywiście na odcinki, w którym wytłumaczę wam, jak dokładnie należy myśleć, aby prowadzić swoją drużynę do zwycięstwa samemu, solo. To jest myślenie solo. Ja teraz nie patrzę się na to, co robi mój team, nie gadam z nikim, gram tutaj solo queue i gram też dla siebie sam. Analizując to, co mój team robi, analizując to, na co ja mogę sobie pozwolić z moim teamem aktualnym, który mi się trafił, i z przeciwnym teamem, podejmuję odpowiednie decyzje, które prowadzą do zwycięstwa naszej drużyny. To jest umiejętność analityki wszystkiego, po prostu to jest właśnie analiza przeciwnika, swojego teamu, sytuacji na mapie, tego, co się dzieje w tym momencie, tego, co się może zdarzyć za 5 minut. Dobra, za 5 minut może nie, ale za minutę. Określenie umiejętności przeciwnika, twoich teammateów, własnych umiejętności przede wszystkim. Jest cała masa czynników, która wpływa na to, jak ja postrzegam grę i postaram się wam to wyłożyć właśnie w tej serii 6-godzinnej, którą kiedyś zrobię, jeszcze może nie teraz, aczkolwiek zacznę ją nagrywać, ponagrywam przynajmniej 3-4 odcinki, dopiero wtedy wrzucę wam pierwszy, tak abym był pewien, że będę mógł wrzucić wam te odcinki regularnie w tych datach, które dokładnie wam wtedy podam. Tutaj już kolejne fragi łatwo wpadają, jak widzicie mam prawie full builda. Przy tych itemach Natalia już jest praktycznie nie do pokonania razem z lifestealem. To jeszcze będzie taka jedna fajna akcja, która prawie mi wyszła. Trochę się zawiodłem, bo myślałem, że uda mi się jeszcze uciec, aczkolwiek no nie pykło. Czasami się tak zdarza. Ja, jak wiecie, jestem na poziomie legendy, aczkolwiek nie gram na poziomie tych właśnie osób, które mają te 400 gwiazdek. Nie jestem osobą, która dąży do zmaksymalizowania swoich umiejętności, po prostu wykorzystuję te umiejętności, które przez 8 lat grania w gry MOBA sobie wyrobiłem.
I tyle mi wystarcza, żeby czerpać przyjemność z gry, a to jest chyba najważniejsze, żeby właśnie czerpać radość z tego, że gramy w grę, a nie żeby się wkurwiać, że o Boże, ale noob teamy, o Boże, nie mogę wyjść, bo nuby i awki, o Boże, trolle, nie, jak to wyjść, nie, to się nie da w ogóle. Lepiej zwalać na wszystko, tylko nie na siebie, a właśnie to wasze umiejętności, mimo że wiem, że czasem jest ciężko i że czasem się tego nie da wygrać, to właśnie o to chodzi w tym, że cała ta wiedza, całe te umiejętności analityczne i myślenie w grze, bardzo obszernie to ujmuję teraz, naprawdę, bo to jest cała masa rzeczy, która na to wpływa. To wszystko wpływa na wygrywanie większej ilości gier. Nie mówię, że wygrywacie zawsze, bo nie da się wygrywać zawsze. Zawsze będzie te 30-40% porażek. Ja mam teraz 62% win ratio aktualnie na 700 gier około. I tym win ratio trzymam właśnie dlatego, że moje umiejętności mi na to pozwalają, tak? Dlatego postaram się was tego nauczyć w najbliższym czasie, aczkolwiek nie obiecuję, że będzie łatwe. Jeśli jednak wam się uda pojąć sposób myślenia, w jaki ja to widzę, myślę, że skrócę wasz czas nauki gry we wszelakie moby, nie tylko w Mobile Legends. Bo tak jak mówiłem, ja się tego uczyłem sam na błędach, nie oglądałem żadnych poradników. Oglądam oczywiście Nervariena, ale nie oglądam jego poradników, tylko właśnie materiały takie czysto, no nie wiem, o grach właśnie, o grze tam, wiecie, jakieś openingi skrzynek, takie pierdoły. Bo po prostu lubię go oglądać, lubię go słuchać. Aczkolwiek poradników właśnie jego nie potrzebowałem, bo są to poradniki, to są ogólnie poradniki są dla osób, które potrzebują porad, tak się tłumaczy. Tak to wygląda. Dobra, przejdźmy jeszcze do gry na chwilę, trochę się zagadałem. Aczkolwiek myślę, że całkiem fajnie mi się to udaje ciągnąć w miarę, jako temat rozmowy. Dobra, tutaj jeszcze będzie właśnie ta jedna akcja pod turetem zaraz. Tutaj Freya, nie wiem, co chciała <laughs> zrobić, chyba zrobić ten backdoora, ale niestety trafiła na mnie, też się trochę zdziwiłem tutaj. I tutaj będzie ta akcja pod turetem, zobaczcie, co się dzieje. Wjeżdżam w trójkę Natalią, odpalam sobie od razu pompę, daję ulta. Nie, ulta nie dałem, ale z autoataku wcisnę i jeden autoatak brakował, żeby zabić tutaj Morganę, tak zwaną przeze mnie, <laughs> czyli... O, nie wiem, jak ona ma naprawdę nick, sorry, wybaczcie mi, ale zapomniałem. No w każdym razie, gdyby to wyszło, to mogła być akcja tygodnia, co najmniej. Myślę, że byłoby to dość efektywne na pewno. Dobra, to będzie chyba na koniec w tym meczu. Nie wiem, czy zdobyłem jakieś jeszcze fragi. Chyba miałem 19 kili, a to nie w tej grze, tak mi się zdaje. W każdym razie mecz mi wyszedł całkiem nieźle. Aczkolwiek w tej grze MVP zdobywa nie kto inny jak Dark Legend, czyli nasza legenda 400 gwiazdek.
No bo bardziej się po prostu przyczynił do tej wygranej minimalnie ode mnie. Miał tam chyba kilka asyst albo killi więcej, już nie wiem dokładnie. Taka ciekawostka, MVP się oblicza na podstawie waszych asyst, waszych killi, waszych deadów oraz pushu, jaki robicie, czyli obrażeń do wież. Nie liczą się obrażenia na minionach, z tego co zauważyłem, ale właśnie po przeanalizowaniu dodawania MVP liczy się właśnie wasze KDA, czyli stosunek killi i asyst do zgonów oraz wasze obrażenia na turetach, czyli na wieżach, które robicie, tak? Bo to powoduje push, a push powoduje wygraną. Wygrywa się pushem, a nie killami mimo wszystko. Więc nawet nie wiem, czy push nie jest tutaj znacznie lepiej liczony niż kille. Aczkolwiek tutaj nie jestem w stanie wam tego potwierdzić w żaden sposób. Są to po prostu moje domyślenia, które zauważyłem po właśnie tych 700 grach. To będzie na tyle w tym odcinku. Myślę, że całkiem fajnie mi się udało ten odcinek pociągnąć. Że się nie zanudziliście, przede wszystkim, że ja was nie zanudziłem. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, jak i komentarza pod filmem, bo już obejrzeliście ten materiał. Mam nadzieję, że dotrwaliście do końca. A nowych widzów serdecznie zapraszam do zostawienia subskrypcji, aby być na bieżąco z kolejnymi materiałami. Wiem, że prawdopodobnie część z was może troszkę Mobile Legends nudzić, tak więc no nie powiem wam jeszcze, ale myślę, że będziemy w stanie pociągnąć temat moby trochę szerzej niż samo Mobile Legends. A zobaczymy, to jeszcze jest trochę bardziej odległa przyszłość. Ja wam za dzisiaj dziękuję i widzimy się w kolejnym materiale. Siemana!